I witam was serdecznie, serdecznie. To dziś może być problem. Pozdrawiamy kusarza, nie wiem, o co ci chodzi, bo pisałem mu, że może dzisiaj przejdę sobie tą grę, bo jest ogólnie godzina 13, więc mam jeszcze dużo czasu. Kurde, mam mało naboi. Ja kuszę miałem korzystać z kuszy. No to lecimy na wyższy poziom. Tu jeszcze da się przeskoczyć tymi schodami na tą część. A co my? A preparat mamy zdobyć. Ciekawi mnie to miejsce. Mieszkanie Kulper. To jest winda do tego, nie? Czy tam schody? Myślę, czy iść tutaj. Bo ja bym chciał jeszcze się cofnąć tam, nie? Kurde, dobra. I ryzyk fizyk. Cofnę się jeszcze tam. I potem zobaczymy, nie? Ja jestem po prostu cebulakiem, że coś zostawię, nie? Kuszę trzeba ulepszyć. Jak ja tą kuszę chcę teraz grać, to będę musiał trochę poulepszać. My jesteśmy teraz tutaj. A teraz gdzie będziemy? Nice S. Wykupić można to. Proszę, daj mi jeszcze proste. Jeszcze jedno proste, please. No oczywiście, że mi nie dali. No nie daj, nie mogę. Nie dam rady bez tego zrobić, bez prostego. Zobaczcie. Nie mam jak. No i znowu, no. Teraz jestem tutaj. Aha, to ja mogę tu wszystkie mieszkania od razu obejść. To jest mieszkanie, do którego nie mam iść.
Squatter, parasite.
O Jezu! Nie wybuchnij. Szkoda.
Ryan's flesh and blood. Why'd I go to the trouble? Otherwise, you'd have been cut in two by the first security bot you crossed paths with. But not Ryan. He made it so his security would recognize his genetic structure. With half his genes, you ain't immune, but you got just enough to throw them metallic mooks off their game.
Okej.
Looks like things have gone busto between Fontaine and his little German beanpole. Why a guy like Fontaine would waste his time with that spooky kraut when he could be getting the gravy from any dish he chooses is beyond the understanding of this paparazzi. Even reset the door code to 5744. Maybe to be double sure that beanpole don't sprout up in his yard again.
5, 7, 4, 4, 5, 7, 4, 4, 5, 7, 4, 4, 5, 7, 4, 4. Czekajcie. Zapiszę sobie. Kalkulator, otwórz mi kalkulator. 5, 7, 4, 4. Nie wiem, na co coś to jest. Na jakieś drzwi jego. Dobra, zrobiłem jakieś rzeczy. Wejdę najpierw tam, gdzie mam wejść. O Jezu, ja marnuję tą zajebistą amunicję, no. To jestem świetnym graczem. Robociki nie, proszę nie. Muszę te robociki trzymać w szychu, że mi nie zniszczyły, wiecie. Jeszcze idę. What the fuck? Bandaże. Szukam tutaj czegoś, co mi się przyda w ogóle.
Look at this dump. Nothing left but nothing. Get it! Shit!
Pieniądze.
Look at my home, torn apart by Fontaine and his pigs. No doubt he had the samples of Lot 192 taken to his penthouse. Entrance is in lobby, but the damn thing is always locked. <sighs> You will not believe me, but there was a time when this place was all so beautiful.
No wierzę ci, nie? Czyli muszę iść gdzie teraz? Tam.
No, a to jeszcze tutaj obejdziemy te wszystkie mieszkania, żeby zobaczyć, czy nie ma tu jakichś fajnych rzeczy. Tu możemy zejść na niższy poziom, ale ja wpierw pójdę na tamten. Czyli zabrał to.
What do you take me for? Some kind of mental incompetent? We tossed Mother Goose's roost the moment she decided to grow a conscience. You won't find nothing here, kid. Except maybe her memories. And trust me on this, you don't want.
Bye, bye, bye. Dobra, czyli do tamtego mieszkania musimy wejść teraz. Kupowałem klisze i teraz myślę, że bez sensu. Bo mógłbym zaoszczędzić.
It's just a bad quarter. That's all. Yeah, market will come back, huh? Yeah, everything will be fine. Yeah, it'll all be fine.
Go on then, take your whore and go! But I'm keeping everything. Everything!
Dream. That dream's gonna happen.
Chyba że te bełty użyję. Kurde, no. Bełtów marnuję więcej niż trzeba. Czekajcie, bo tu jest... Dobra, generator też już zrobiliśmy. Czego nie zrobiliśmy? Na pewno wielkiego pana, kolegę. Dobra, ja tutaj staram się wszystko nad wszystkim panować. Co tu się dzieje? Co tu się w ogóle stało? Jakieś ukryte drzwi, ale nie wiem, czy one do czegoś prowadzą. Tu zostało popełnione morderstwo, to na pewno.
Hang her up. Ah!
O ty picze. No. Jeszcze mnie tu atakuje. Ale kocham te robociki, no są świetne. Dobra, bandaże nie ma tu już nic ciekawego. Te robociki są inteligentne. Ja je będę pilnował, bo one jednak są bardzo pomocne. Próbki enzymu. Dobra, zobaczmy, co jest na górze.
Bring a picnic lunch. Who is it?
Co tu się stało? Nie mam pojęcia, ale coś tu słyszę, gdzieś jeszcze chłop chodzi. Strzykawki, wszystko tu jest, dobra. Teraz tak, co my jeszcze chcieliśmy zrobić? Jak zejdziemy sobie na to dolne mieszkanie z tamtego, wejdziemy jeszcze na te mieszkania. Dobra, tak zrobimy, no. Żeby obejść wszystkie te mieszkania. Pieniędzy mamy nawet sporo, chociaż ja bym sobie pograł na tej ruletce, bo to dobrze działało. Chodźcie, robociki. Nie, temu już robiliśmy, nie? Z tamtego mieszkania tam. Trzeba iść tam do niego.
Adam's the ultimate score, kid. No more grifts, no more scams. A monopoly on Adam makes Standard Oil look like the Piggly Wiggly. All that's left is burying the bodies. And when they're already 6 miles under the Atlantic, you got one hell of a head start.
Jesteś wredny, chłopie, niszczysz mi życie. Tu nic nie ma. Mamy dużo wody, lepiej elektryczności nie używać. No, to było niebezpieczne, bo nie mogę prądu użyć, bo by mnie kurde zniszczyło. Dobra, coś tam mamy. Luksusowe cygara Habana. Nie ma żadnych cygara. Kurde, szkoda, mam teraz jednego robocika. A te drzwi są zamknięte. Czy ja muszę wrócić? Ojoj. Zobaczcie, jak to jest przemyślane. Nie dali mi tutaj bezproblemowego wejścia i wyjścia. Chodź, robociku. Tak, nieźle. Marnuj naboje, marnuj naboje sobie dla zabawy. Ktoś tu kurde gwizdże. Na niższym poziomie jest jeszcze to mieszkanie i z tego mieszkania przeskoczymy na to, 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 tu, tu. Dobra, mamy to. Olimp. Ciekawe, gdzie jest nasz kolega, którego mamy zniszczyć. W teorii większej jest szansa na rozwalenie każdego. W sensie na ulepszenie każdej broni.
Aj, przepraszam, nie chciałem się tak uderzyć. Dobra, z drugiej strony mieszkania trzeba sprawdzić. Co jest w tamtym mieszkaniu? Ja liczę na ulepszenia broni. Podnieść gotową bombę EM. Nie wiem, co to kurde znaczy. Cały czas to mam.
What is that? Who said? You don't know what it's like. This isn't over.
A chłop się uciekł.
I could do this by myself. You think you could get away with this? You'll be hanging from the street lamp by nightfall.
Ale agresywny chłop. Najlepsze, że mój robot go nie mógł tknąć. Nie chciał go zaatakować. Myślę, że to dlatego, iż on tam miał tą elektryczną jakąś fazę na sobie. I to tylko dlatego. Uuu, sejfik! Spoko, sejfik. O, ktoś sobie tutaj, kurde, pogotował. Jeszcze napalm obok. Ja muszę wybierać, czy ja chcę to, czy chcę... Nie, zbyt fajne. Myślę, że mogę to i to. Wtedy to było spoko. Dobra, życia mamy trochę. Ja sobie zapiszę, nie wiem, zapisy jest bardzo często, jak zauważyłem. Albo wy zauważyliście. Bo mi się telefon gasi. Czy to jest warto to robić? Robot, wypierdzielaj stamtąd. Tutaj gdzieś jest zejście. To jest jeszcze jeden pokój. Żeby nie wstała. Dobra, tu jest jeszcze pokój, tylko to z dolnego można wskoczyć tutaj. Dobra, to ja muszę z dolnego jeszcze zejść tutaj. Myślałem, że z tego będę mógł, a z tego nie ma już wejścia. Kurde, kupimy sobie trochę amunicji.
Ale nie takiej, dobra. To jest jeszcze modyfikator, nie, usprawnienie broni. Tym tutaj będzie, dobra. Idziemy. Te drzwi. Ty, ja bym chciał tutaj wejść. Jak tam wejść? Tam u góry też nie było wejścia. Może to jest to mieszkanie specjalne. Czy ja muszę tutaj wejść, czy nie muszę? Nie, nie muszę, ale... Mieszkanie, do którego nie ma normalnie wejścia. Czuję, że tu gdzieś jest coś schowane. I że jak to odkryję, to będę mógł tam przejść. Podnieść bombę MP. Nie mam żadnej bomby. Kurde. Co wy myślicie? Mi się wydaje, że chyba, że muszę zagrać. Nie wiem, no kurde, wydaje mi się, że... O, tu save w ogóle jest. A nie, to nie jest save. Nie wiem, wypiłem coś. <laughs> Co to takiego? Zniszczyłem tą rybę. Boże, no, wydaje mi się, że jest tu gdzieś coś. Albo do wciśnięcia, albo coś. O, bot został uruchomione. Ale nie widzę tutaj nic. Znowu muszę zostawić pokój bez wejścia. A to? Została jeszcze ta kuchnia, taka pusta. O Jezus, biedne zwłoki. To jest strasznie ciemno. Dobra, nie ma tu nigdzie żadnych guzików, nie ma nic, więc idziemy dalej. No kurde, szkoda.
W tamtym poziomie wcześniejszym też nie poszedłem w jedno miejsce. I tutaj windą pewnie. To jest ten kod. 5, 7, 4, 4. O! Działa.
I know you're too old. I'll shoot you.
They say to save one life is to save the world entire. I made a place for the children here, but it is you who are their savior. Will you stop here, or will you deliver them from this terrible city at long last?
No nie wiem, chciałbym ich uratować, ale to wygląda bardzo niebezpiecznie to miejsce.
Who said that? Whoa, what's that? Ryan's got his eyes on me.
Oho! Ale one shot. Ło, mocne są te bełty. Pewnie by mi to pomogło, jakbym to zhakował. Tak mi się wydaje, że to będzie pewnie dobre do hakowania. Zwyrodniały jest skasowany, ten jest skasowany, to ja nie wiem, który nam został oprócz tego dużego. Chyba żaden. Będę się musiał na pewno bronić.
I'm a...
A ołowiany też. No dobra, czyli to są wszystkie pokończone rzeczy. Ja nie wiem, co tam będzie, więc zapiszę. Jak zwykle jestem pussy, pussy, pussy cat. Chociaż to i tak zapis, jak i tak zginę, to i tak się pojawię.
I'm gonna miss this place. Rapture was a candy store for a guy like me. Guys who thought they knew it all. Dames who thought they'd seen it all. Give me a smart mark over a dumb one every time.
Nie dziwię się ogólnie, że ta gra była grą roku. No, dlaczego? Bo ilość detali, rzeczy jest tu ogromna.
These sad saps.
O, tu możemy zobaczyć jego przemyślenia.
They come to Rapture thinking they're gonna be captains of industry. But they All forget that somebody's got to scrub the toilets. What an angle they gave me. I hand these mugs a cot and a bowl of soup, and they give me their lives. Who needs an army when I got Fontaine's Home for the Poor?
Coś w tym jest, ale ładny stół. Ło, płaszczka. Albo jakbyśmy to zbili i cała gra by się skończyła. Dobra, bandaże, wszystko tu jest, nie ma tu nic ciekawego. Ktoś se gra w coś? To tam mam nie iść, ale ja tu wejdę. A dlaczego? Bo mogę. Jestem w jego mieszkaniu, o to mnie bardziej ciekawi. Wieżyczkę se postawił w chacie. Świetny chłop. Czy ja mogę po prostu, widzę co jest i mogę przeszukiwać po lepsze, o to pewnie chodzi. Już bym to miał. Dobra, mamy tu fajne rzeczy. Dobra, tu można sobie zagrać w bilard. Tu coś jest. Jakaś skrzyneczka. Czy on tu coś ma ciekawego? No właśnie nie. Sądziłem, że dostaniemy tu więcej informacji, jeszcze jakąś kasetę może z informacjami, wiecie, ale mało, mało. Teraz idziemy tam, gdzie mamy iść. O! Pan Genow. Nie chcę nic zmieniać. Elektryczna skóra. Super.
Yes, the compound is taking hold. The effects of the mental suggestion are now gone, but there will certainly be side effects.
Preparat wywołał sketki. Twoje plazmidy zostały niestabilne, tymczasowo pozbawione używanego plazmidu.
Lot 192 has reorganized your entire plasmid structure. I should have known you would need a larger dosage. You'll have to locate another dosage to fully remove the effect.
Gdzie to jest? To...
Good. Now go find Suchong's lab in Artemis Suites. In there, no doubt there will be more of this Lot 192.
What is it?
Okej, czyli będą się plazmidy zmieniały. Tam mam się pierdzielnąć, dobra.
I shit bigger than you! <laughs> You even run like a...
Czyli będą się plazmidy zmieniać po prostu, tak? Najbardziej lubię elektryczny, więc... Bądź tacy mili. O, jaka piękna wanna. Ty, kurde, jak na kibel to nie jest taki zły. Czyli przeładujmy sobie. Czyli musimy wrócić, tak? Do startu, czyli musimy pójść tutaj, no. Słyszę tam kobietę, słyszałem ją. Tego bota mogę przejąć? Mogę przejąć. Dobra, zajebiście, że mogę go przejąć, tylko muszę go przejąć. Siema, robocik. A tego mało widuję. A, to jest ołowiany, zwykły, dobra. Po prostu przejął sobie ten. Aha, bo tu nic nie da rady, nic mi to nie da, no tak. Nie, mój robot. Nic mi to nie dało. O! Błyskawica, to jest coś, co lubię. O, przyjdą mi roboty na pomoc, na szczęście. Ja mam tam naprzód biec, dobra.
No jak się bawią? Ja nie potrzebuję ich pomocy. Zapiszę sobie, bo mogę. Nikt mi nie zabroni. Lecimy, lecimy!
How dare you touch me? Oh, who called this trash?
A Rapture reminder.
Ale one shot.
Wanting an item from the surface is forgivable. Buying or smuggling one into Rapture.
Czy ja mogę zobaczyć, co jest i mogę wybrać, czy chcę to, czy chcę coś innego. Proszę, daj mi już researcha na nim. Jest! Jeszcze dziewczynek nie researchowałem. Tak, ja zapominam dziewczynki researchować, chyba że one są tym samym. Cholera wie. Teraz mam na Placa Pola iść, nie? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Baba Bioshock. Okej, ojojciu, kurde, ile miejsca znowu. Mamy dojść aż tutaj. Dobra, pierwsza rzecz, idziemy tu, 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 żeby przejść tutaj i tutaj. Od razu idziemy na Artemidę, dobra. Ale to już w kolejnym odcinku. Ja was żegnam, do zobaczenia wkrótce i co? Cześć, nie?